Polskich komedii z lat 90. ciąg dalszy. Co prawda w tym filmie nie pojawiło się zbyt wiele pojazdów i nie zostały one jakimiś wielkimi gwiazdami kina, ale musiałem o nim wspomnieć na moim kanale. Posłuchajcie. Gdybym miał sobie zrobić wieczór z polskimi komediami, to prawdopodobnie w pierwszej kolejności obejrzałbym Chłopaki nie płaczą, później Poranek kojota, a dopiero na końcu film pod tytułem Fuks. Dlaczego? Nie uważam, że jest gorszy od pozostałych, ale na pewno jest w nim mniej kultowych scen i dialogów. Tak czy inaczej, nagrałem w końcu odcinek o pojazdach z tego filmu, a zatem posłuchajcie. Najciekawszym autem, jakie zobaczycie na ekranie, jest replika Ferrari, stworzona oczywiście na bazie Pontiaca Fiero z lat 80. Nawet nie wiem, czy replika to odpowiednie słowo, ponieważ ten twór, mówiąc delikatnie, nie jest zbyt wiernym odzwierciedleniem oryginału, ale w latach 90. panował istny szał na tego typu wynalazki i nikomu to nie przeszkadzało. Inne pojazdy to na przykład Daewoo Lanos, Fiat Cinquecento i Cinquecento Sporting, Siena 125p, 126p Polonez Borewicz, Caro i Truck Plus. A skoro jesteśmy przy cięższych pojazdach, to klasycznie dobrze znane z polskich ulic autobusy Ikarus 280 i Jelcz oraz dostawczaki Ford Transit MK3 czy Mercedes T1, zwyczajowo nazywany kaczką. A jeszcze ciekawsze pojazdy to na przykład Audi A6 C5, Chevrolet Camaro IROC Z28, Ford Escort Kombi, Granada MK2, Honda Civic, Mercedesy W124, Mitsubishi Eclipse, Nissan Terrano 2 z logo RMF FM, Nissan Sunny, Oldsmobile Omega, Opel Astra F, Vectra B, Renault Laguna 1, Toyota 4Runner, Corolla, Volkswagen Passaty i Vento oraz pewnie jeszcze inne, bardziej backgroundowe auta.
Wesprzyj moją twórczość, odwiedzając link widoczny w tej chwili na ekranie. Dziękuję.
W 2024 roku na ekrany kin weszła kontynuacja tego filmu pod tytułem Fuks 2 i być może kiedyś jeszcze opowiem o pojazdach z tej produkcji. A tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam po raz kolejny do polubienia mojej stronki na Facebooku, do subskrybowania mojego kanału na portalu YouTube i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z cyklu AutaNaEkranie.